Produkcja rzekomych plakatów w jakimś garażu, yy, która to produkowała garaże, tfu, nie garaże, <laughs> tylko plakaty dla Obajtka, Romanowskiego i kogoś jeszcze, ale mecenas Giertych, który się tym najbardziej podniecał, ekscytował i to rozpowszechniał.
Tak, że, że była, ale w tajnej drukarni, tak?
I właśnie, ale tylko jak, jak potem czytam cały czas, tajna drukarnia w garażu.
W tajnej drukarni to
Przepraszam, no ale co, garaż to, gdzie ma być ta drukarnia?
nie wiem.
No, drukarnia ma być gdzie w zasadzie?
Znaczy, znaczy jest,
<laughs> I dlaczego, dlaczego nie, dlaczego nie możesz wykorzystać garażu do drukowania?
żeby sobie drukować plakaty. Przecież nic ustawa nie mówi, gdzie mają być plakaty drukowane i, i to jest tajna, znaczy to jest wszystko, yy, to jest wszystko częścią jakby takiego P R-owskiego działania, stwarzania pozorów sensacji.
No bo, tak. No. Na czym tajność polegała, też jest ciekawe.
No to znaczy to trochę tak działa, jak ja oglądam takie filmy o duchach czasami na Disco-, nie tam Discovery, na takich pomniejszych kanałach i to jest tak, że jest światło ściemnione i taka bum, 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 narastająca muzyka i kamera pokazuje.
Groza.
I te, ale w sumie tak, nie ma tam żadnego ducha, no bo nie sfilmowali ducha, ale minut, przez dziesięć minut sugerują, że, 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 że tu jest jakiś nawiedzony dom i tu są duchy.
A, jest atmosfera ducha.
Jest takie właśnie ci, ci co te nawiedzone domy i, i inne ghostbitery, prawda, e, Ghostbusters i jacyś takie historyjki. I to jest to samo, mecenas Giertych się wyspecjalizował właśnie w robieniu tego bum, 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 tajna kancelaria, że Romanowski miał tajny gabinet gdzieś tam, tajny ten, tajna w Akademii Wymiaru Sprawiedliwości.
Tak, tak, tak. On powinien... Poczekaj. To właśnie, właśnie był tajny gabinet, był w tym, w Akademii Wymiaru Sprawiedliwości.
Co miało być w tym tajnym gabinecie, nie wiem.
Tajne. Dokumenty tajne.
Sugerowałem, że jak w powieści o panu samochodziku loża masońska ukryta gdzieś tam, wsadzało się puginał w szafę, wykręcało dwa i trzy raza w lewo, półtora raza w prawo i wtedy się otwierało przejście do tajnego gabinetu.
Ale mnie, mnie najbardziej w tym rozbawiło to, że
No.